Kochani, ogromna prośba. Od dziś za każdym razem, kiedy będziecie wchodzić do metra, telefony w łapki i nagrywamy, co się dzieje dookoła. Zapytacie Michał, Mordo, dlaczego? Już tłumaczę. Co jest na stacjach metra? Bramki są, panowie kanarowie są, ta zjebana cyganka, co jej za bardzo głównia kurs, jej się coraz trudniej żebrze. Ale jest jeszcze coś. Te zdradliwe chujki, Judasze Warszawy, tlenki węgla stacji metra, cisi zabójcy, oznaczenia dla niepełnosprawnych. No tak, te paski na podłodze. Kto się choć raz na tym głównie jebanym nie poślizgnął, ten niech wypierdala ze stolicy z powrotem na swoją wieś. Jak ktoś się wyjebał, to z automatu dostaje kartę warszawiaka i klucze do bram miasta, no tak słyszałem. Dla ludzi z Polski, b, to znaczy spoza Warszawy, tłumaczę. Te oznaczenia to takie metalowe, gładkie, w chuj kurwa śliskie listwy, które mają prowadzić ślepych prosto pod pociąg. Nie powiem sama idea naprawdę dobra, ale wykonanie jak zwykle ktoś musiał spierdolić. Ale to nieważne, ja nie o tym chciałem. Przez pięć lat studiów rzetelnie prowadziłem badania. Pięć lat. Razy 30 tygodni, razy 5 dni w tygodniu, razy 2 przejazdy metrem dziennie, co daje 1500 wizyt na stacji metra. W weekendy i wakacje nie prowadziłem pomiarów, ponieważ alkohol mógłby zaburzyć ich poprawność. Przez ten czas naliczyłem 21 niewidomych, co daje 0.014 niewidomego na przejazd. Czyli spotykam Steviego Wondera średnio co 71 przejazd. Ale raz. Zdarzyło się coś, czego w życiu bym sobie nie wymarzył. Prędzej spodziewałbym się, że Korwin zostanie prezydentem Unii, Putin powie hehe, sorki Ukrainu, kibic legi nie podyktuje karnego dla swojej drużyny w meczu z Lechem, a wiadomo, kto faktycznie nie wiedział o wiadomo czym. Otóż niewidomych było dwóch, ale nie, że razem szli. Dwóch autonomicznych, samodzielnych do momentu konieczności sprawdzenia po dwójeczce z tyłu już czysto bo dziewczyny wcale nie lubią brązu, sorry Rysiu z białymi laseczkami i modnymi oksami niewidomych. Miałem 94% z matmy rozszerzonej na maturze. To wam powiem. Prawdopodobieństwo spotkania jednocześnie dwóch takich czarnowidzących przyszłość pesymistów to 0.000196. To mało. No i mówię, ja sobie kulturalnie wysiadam na polu mokotowskim, po schodkach hyc-hyc na górę, przez bramki patrzę, przede mną idzie takie... Grube, małe, ubrana jakby właśnie była wyprzedaż nam w mopsie w Białym Stoku, ale chuj, może akurat faktycznie była wyprzedaż w mopsie w Białym Stoku i pani ma laseczkę, Stuk, Stukpuk, ja to bym na jej miejscu sobie przekuł bębenki w uszach, żeby nie słyszeć tego Stukpuk. Idzie sobie po tych liniach, pieska nie ma, naprawdę gruba jest, pewnie wpierdoliła. I z drugiej strony, od Racławickiej widzę, że idzie jakiś taki półmenel, łysy, z twarzy trochę jak ten aktor z Hardcore Disco, ale brzydszy. W przeciwieństwie do grubej ma takiego Bernardyna dużego. Gdy się zbliżył, zobaczyłem pod jego lekko rozsuniętą bluzą sprosto koszulkę z napisem HWDP. A więc to tak, zofil. Już mi go nie było szkoda. Teraz żałowałem pieska, którego kiedyś mógł mieć i rozładowywać na nim na swoje napięcie seksualne. Benny, cepie pierdolony nie robię, do nogi prowadź. Ślepy habior miał też laskę, ale inny styl patrzenia niż gruba. Szur, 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 szur. szur, szur. W sumie, równie wkurwiające. Idą. Są jakieś 15 metrów od siebie, są coraz bliżej. Gdy dzieliło ich jakieś 5 metrów, zorientowałem się, co za chwilę się wydarzy. Zdążyłem tylko zasłonić twarz i kopnąć jakieś dziecko, żeby je odsunąć od strefy zagrożenia. 3 metry. Szur, szur, stuk, puk. Dwa metry. Szur, stuk, szur, puk. 1 metr. Stuk, szur, puk, szur. Stuk, szur, szuk. Stoją. Świat też stoi. Takiej sytuacji jeszcze we wszechświecie nie było. Oboje mają error. Zawiesili się. Stojąc tak z tymi wyciągniętymi przed siebie kijami, łysy pierwszy się zresetował. Szur? Szuk? On już wie. To nie przypadek. Wie co się wydarzyło. Gruba też. I słuchaj. Ja patrzę, a gruba jak się nie zamachnie, jakby w golfa grała, zajebała łysemu Low Kinga w kostkę. A ten nic, zero reakcji, stoi. To ona mu drugiego w rzepkę jebana trafiła. Ślepa, przymierzyła bezbłędnie, jakby od 20 lat napierdalała ludzi po kolanach. I tym razem już Łysy nie wytrzymała raczej jego organizm, bo nogę mu wyjebało do przodu jak mój baner na widok tej youtuberki od zagadek kryminalnych. Łysy się wkurwił. Kto oglądał Georgia prosto z drzewa, pamiętacie jak się bił z tym grubym w skórze? On tak wtedy sobie nakręcił fajnie rękę i mu wyjebał. No i łysy tak samo, ale swoim białym kijem. Zaczął kręcić szybko, coraz szybciej. Siła do środkowa zaczęła wciągać to dziecko, co ja wcześniej kopnąłem, więc jeszcze raz zajebałem. Szybki wyrzut do przodu i jak nie zajebał grubym kijem prosto w ucho. Grubą przekrzywiło na ryju grymas, ale szybko wyprowadziła kontrę. Szybki prosty w wątrobę łysego zgięło w półtomu, jeszcze poprawiła kijem w potylicę. Łysemu spadły rejbany. I wtedy zobaczyłem jego oczy. Kurwa, jakie to były oczy. Oczy Bazyliszka przy oczach Łysego to tak jak Karolina Anna przy starej Magicala. W sensie, że nieporównywalnie piękne. Ten wzrok będę pamiętał do końca życia, przeszywające, szalone, jakby chciał wszystkich naokoło zajebać. I chyba te oczy to była jego tajemnica, bo widać było, że dopiero teraz to się ostro wkurwił. Lewa noga do tyłu, prawe biodro do przodu, lewą ręką na plecy, a w prawej kij i wymachuje nim jak jakąś kurwa szablą. Ukłonił się, nie wiem na jaki chuj, skoro gruba jest ślepa... I jak nie zacznie jej napierdalać, lewe udo, prawy bark, trzeci podbródek, grubą aż cofnęło, tego się nie spodziewała. Ale ogarnęła co się dzieje, też przyjęła postawę i się biją jak kurwa jakiś kmicic z Wołodyjowskim. Walka trwała długo i wtedy pierwszy raz któreś z nich wydobyło z siebie dźwięk. Machasz waść jak cepem, krzyknęła z pogardą gruba wykonując kolejny sprawny unik i zostawiając jeszcze jeden czerwony ślad na gębie łysego. I to był jej błąd. Aktywowała psa łysego, który do tej pory siedział obok i, i grzecznie patrzył, jak mu gruba pana napierdala jebaniec. Zerwał się, skoczył i złapał jej grubą łapę z kijem, ale szybko puścił. Chyba było za tłuste nawet jak dla Bernardyna. A gruba z pomiędzy drugiej i trzeciej fałdy tłuszczu wyciąga drugi biały kij. Jeden na ludzi, drugi na potwory. I zajebała bała Benemu w pysk. K.O. jednym ciosem. Widzisz, Beny? To jest prawdziwa wojna na oczy. A nie jakieś chujowek, kto duży nie mrugnie. Po zaoraniu psa wróciła do łysego. Ten zdążył się już otrząsnąć po ostatnim ciosie w ryj, ale no debil jak Arturek. Bez gardy kij nisko, więc znów blokuje kolejne strzały twarzą. Zaryzykował. Wyskoczył do przodu. Szybki atak na głowę, a gruba. Jak mu niepierdolnie kijem w lewe ucho przeszło na wylot. O dziwo mózg nie wyleciał wraz z kijem. Okazuje się, że łysy miał naprawdę dużo wspólnego z polskim pięściarzem. Padł na ziemię kołobenego. Gruba triumfalnie wyjęła kij z głowy łysego. Napisała mu na czole jego krwią i wszystkim, co napotkała laska przechodząc przez czaszkę rywala: Tu byłam sierżant Garcia. I schowała swój kij na potwory pod trzeci wałek, kij na ludzi pod drugi, łapie w ryj kij łysego. I Spierdala turlając się ze schodów na story i do tunelu. No o czym mu zajebała? Co się z nią później działo, nie wiem. Różnie ludzie mówili. Podobno poturlała się na północ. Kilka godzin później był karambol na S7. Podobno koło od Tira odleciało. Ale ja wiem swoje. Coś czuję, że jeszcze o niej usłyszę. Hałysy? Leżał chwilę oszołomiony, wstał, otrzepał się, wsiadł na Bennego i odjechał w stronę zachodzącego słońca. Podobno to zdarzenie mocno na niego wpłynęło mimo porażki. Opuścił swoją strefę komfortu. Znalazł robotę? Niedawno nawet widziałem na streamie, że sędziował mecz w Paryżu. Ja z kolei długo nie mogłem otrząsnąć się z tego, co zobaczyłem. Zawsze byłem fanem szermierki i MMA. Dlatego po dziś dzień nie mogę sobie wybaczyć, że w tamtej chwili, podczas najlepszej walki, jaką miałem okazję zobaczyć... Nie włączyłem kamery. Dlatego jeszcze raz proszę Was, kochani, nagrywajcie.